Mamo, weźmiemy dla mnie wózek?
Ojej, Aniu, przecież nie jesteś już małym dzidziusiem.
Chodźcie, mam już bilety.
Zobaczcie, tutaj już widać pierwsze zwierzęta. Malutkie żółwiki, ale słodkie.
Lepiej chodźcie tutaj. Właśnie odbywa się badanie małych żółwików.
Ojej! Czy one są chore?
Nie, ale dopiero co się wykluły. Trzeba je zważyć i zmierzyć. Później będziemy obserwować, czy się prawidłowo rozwijają.
Aha!
No, i musimy je jeszcze zaszczepić.
To tak jak dzieci.
No, tego można już przełożyć do pozostałych maluchów.
Okej, zaniosę go tam.
Och, spójrzcie na te flamingi!
Ja chcę zobaczyć surykatki. Tam są. Są takie zabawne. Uwielbiam je.
O, widać, że foki mają ochotę na zabawę.
Dlatego mają tą wielką piłkę. A co tam się dzieje w polarnym zakątku? Wypuścili pingwiny. Dlaczego?
Dzisiaj mamy paradę pingwinów. Będą mogły pospacerować po zoo. Oczywiście będę ich pilnował. Zawsze to robimy, gdy jest odpowiednio chłodno. Cześć!
Cześć, Harry. Zobacz, ile małych żółwików się wykluło.
O, cudownie! Czyż nie są słodkie?
Czy pingwinom wolno przechodzić za ogrodzenie?
O rety, moje pingwiny!
O nie!
Gdzie też one polazły?
Hmm, jak widać, raczej nie wolno im przechodzić za ogrodzenie.
Freda, Doti, Słodzinka! No, chodźcie tu do mnie, mam dla was rybkę. Rybka, rybka! No, tak lepiej. Chodźcie tutaj.
Widać, że słuchają swojego opiekuna i robią, co im każe.
Zaraz, zaraz. Dwóch chłopaków brakuje. Gdzie są Shaggy i Sopi?
Gdzie się mogli podziać?
Są tam, przy surykatkach.
O nie! Surykatkom się to nie spodoba. Szybko, zmiatamy stąd wyurwisy.
No, są wszystkie. Ale teraz czas już wracać do waszego polarnego zakątka, wy mądrale.
Pamiętacie? Chcieliśmy jeszcze zobaczyć węże.
Naprawdę? Chcieliśmy?
Tak, mamo. Musimy je zobaczyć.
Węże są tam, w pawilonie z gadami.
Już tutaj je widać.
Wejdźmy do środka.
Dzień, Dzień dobry. Czy możemy go pogłaskać?
Tak, możecie go dotknąć, tylko ostrożnie.
Nikola, zobacz.
Ojej, aż mi się gęsia skórka zrobiła.
Czy on jest jadowity?
Nie, to nie groźny wąż zbożowy. Pochodzi z Ameryki Północnej.
O, to ciekawe.
Ja lepiej stanę tu z tyłu, w bezpiecznej odległości.
Ale fajnie, że mogłyśmy go dotknąć. O tak, jest całkiem inny w dotyku niż myślałam. A to skorpion.
A tutaj mamba zielona.
Z tego co wiem, bardzo jadowita. Mamo, dlaczego nie lubisz węży?
Sama nie wiem, po prostu trochę się ich boję.
Mamo, tam jest toaleta. Chce mi się siku, pójdziesz ze mną?
Dobrze, nie zamykaj się od środka. Będę stała za drzwiami, a potem też skorzystam.
Ojej!
Co się stało? Nie chcesz już sikać?
Toaleta jest już zajęta przez węża.
Co? Węża? Prawdziwego? Jesteś pewna?
Tak, sama zobacz.
Nie, dziękuję. Lepiej zgłośmy to jak najszybciej. Michał, szybko, powiedz tej opiekunce węży, że w damskiej toalecie jest wąż.
Co? Nawet ja bym się wystraszył. Przepraszam, w damskiej toalecie jest wąż. Proszę przyjść to sprawdzić.
Już chwileczkę, tylko odłożę tego do terrarium. Tutaj?
Tak.
Och, rzeczywiście, ale to nie jest wąż z naszego zoo, to zaskroniec żyjący na wolności. Zaskrońce nie są jadowite. Często można je spotkać w naszym zoo. Lubią pływać, dlatego odwiedzają nasze oczka wodne. Myślę, że zaraz znajdziemy mu odpowiednie miejsce.
To dobrze.
Mamo, nie chciałaś czasem skorzystać z toalety?
Chyba jednak poczekam, aż wrócimy do domu.
Mam nadzieję, że podobał Ci się ten odcinek. Jeśli tak, będziemy ogromnie wdzięczni za kciuk w górę. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Pa!